Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na pytanie. A pytanie jest, czy znajdę dla siebie szczerą i prawdziwą osobę, chociaż jestem obecnie w związku, ale czuję się samotna. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest sedno. Wieża. Co wychodzi naprzeciw? dziesięć monet. Wynik, odpowiedź, rada. Koło fortuny. Dołożę kartę. Królowa kielichów. Dołożę kartę. Król buław. Dołożę kartę. Pięć buław. Na spodzie talii jest karta rydwan i to może być tło czytania. Sedno wieża. To jest rozpad, wstrząs, złe warunki, poczucie zagrożenia. To są gwałtowne i niespodziewane zmiany, które są wynikiem naszej wcześniejszej złej podjętej decyzji. Wieża pokazuje początek końca. Początek okresu, w którym człowiek będzie musiał znaleźć w sobie siłę, aby podnieść się z samej ziemi i pogodzić się, że już nasze życie nie będzie wyglądało jak dawniej. Powielamy swoje schematy myślenia, które od dawna powinny znaleźć się w śmietniku. Pojawi się nagły przypływ inspiracji, energii, albo gwałtownie zmienimy światopogląd. To też jest zdrada. To też jest wyciągnięcie nauki ze swojego życiowego doświadczenia. To jest otwarcie oczu. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka monet. To są sprawy rodzinne, sprawy majątkowe. To też jest brak pewności siebie. Wystąpił konflikt na płaszczyźnie lojalności. To też jest starość. A przede wszystkim to jest wewnętrzna samotność. To jest pustka, nicość, brak spełnienia, bieda. Człowiek boi się rozbić wspólnotę. To też jest brak poszanowania tradycji, wartości.
Wynik, odpowiedź, rada, koło fortuny, królowa kielichów, król buław i pięć buław. Żeby odnaleźć dla siebie szczerą i prawdziwą osobę, to trzeba być szczerą wobec siebie i wobec aktualnego związku. Należy zamknąć prawidłowo i prawnie swój nieszczęśliwy związek. Rozliczyć się z przeszłością. Wyleczyć się z nieudanego związku. Wyleczyć się ze swojej wewnętrznej samotności. Bo nowy, potencjalny, zdrowy i szczęśliwy partner nie jest od tego, aby nas uszczęśliwiał, uleczał i wyleczył z twojego poprzedniego, nieudanego związku. Nikt nie chce takiego partnera. Gdybyś nie chciała takiego partnera, który ma niezamkniętą przeszłość i czuł się samotny i nieszczęśliwy. Nie chciałabyś być jego psychologiem. Pewnie chciałabyś być jego partnerką, a nie psychologiem. Jeżeli spełnisz to, co teraz powiedziałam, w wyniku odpowiedź rada, to spotkasz mężczyznę, z którym będziesz szczęśliwa, który będzie wobec ciebie szczery, bo ty będziesz wobec niego szczera. Będzie prawdziwy i uczciwy wobec ciebie, bo ty będziesz wobec niego prawdziwa i uczciwa. Jeżeli nie zamkniesz prawidłowo i prawnie przeszłości, to pojawi się mężczyzna z łapanki, czyli byle jakość i męczennik. A tego ci nie życzę. Ja tylko czytam karty. Posłuchaj swojej intuicji i bądź szczęśliwą kobietą. I tego ci życzę. Dziękuję pani za pytanie. Było grubo. Ja to potrafię postawić człowieka na ziemię, otworzyć jemu oczy. Powiedziałam prawdę oraz słuszność. Drogie panie, jak nie my ich, to oni was. A ja odjadę bezpiecznie na tym rydwanie. Powodzenia!
Pozdrawiam, Klara Tarot. Oglądaj mnie po więcej. Zapraszam na jutro. Jeżeli ten film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Napisz komentarz. Również oglądaj moje pozostałe kanały Klara Tarot i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, dbaj o siebie.